Witam Państwa we wtorek, 25 czerwca. Na razie niewielkie zmiany na wykresach, więc takie krótkie tylko przypomnienie aktualnej sytuacji technicznej. Choć trzeba przyznać, że indeksy warszawskie w dalszym ciągu wykazują się relatywną siłą. Widać to również dzisiaj. Zaraz zresztą przypomnę Państwu indeks DAX, który wygląda ciekawie i pewne zagrożenia już się tam pomału pojawiają, aczkolwiek jeszcze bez tej przysłowiowej kropki nad i. Natomiast w przypadku WIG-u oddaliliśmy się dość mocno od wybronionej 2 tygodnie temu bardzo silnej zapory popytowej 83 178, 83 640. Więc przypominam, że taka strefa jest, ona jest respektowana przez rynek, liczne zniesienia wewnętrzne, między innymi 14,6 całej hossy, ale dla mnie też tutaj wartościowym elementem jest ta symetria, która po raz kolejny widzimy, że proste narzędzie, a bardzo skuteczne, bo korekta jest identyczna jak ta poprzednia w tej ostatniej podfali wzrostowej, więc wydaje się, że w przypadku wybicia takiego wsparcia rzeczywiście moglibyśmy mówić już wtedy o konkretnym sygnale słabości. Natomiast sygnałem kontynuacji hossy z kolei byłoby tutaj dopiero zanegowanie 90 155, 90 700, 796. No niezwykle ciekawy opór. Nie wiem, czy Państwu przypominałem o tej strefie tydzień temu, no ale tu trzeba wskazać przede wszystkim też właśnie ten element wywodzący się z symetrii, bo fala AB ma identyczną długość jak fala CD. Liczne zniesienia zewnętrzne, tworzy to bardzo wiarygodny obraz. No i to jest takie kluczowe średnioterminowe wyzwanie dla kupujących i w tym ujęciu właśnie takim długoterminowym, czy powiedzmy średnioterminowym sygnałem hossy na WIG-u byłoby dopiero wybicie tej strefy. Natomiast też trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że podaż jak najbardziej ma prawo wykazywać się tutaj dużą aktywnością. Zresztą kilka tygodni temu się o tym przekonaliśmy. Więc na pewno te dwie strefy, jeśli chodzi o WIG, jeśli chodzi z kolei o WIG20, no tutaj mniej precyzyjnie działający klaster FIBO 2413, 2421. No ale też proszę zwrócić uwagę na symetrię, na liczne wzmocnienia wywodzące się z klasycznej analizy technicznej. Tu gdzieś jakaś linia szyi jeszcze takiej hipotetycznej, choć mało książkowej formacji głowy z ramionami, ale o tym się mówi. W moim odczuciu większe znaczenie ma to zgrupowanie, czyli 14,6, 23,6 i 61,8, choć to trzeba to podkreślić, że nie ma tutaj dużej precyzji, takiej jak na przykład na WIG-u, ale charakter WIG-u 20 jest inny tego indeksu i wiemy, że czasami tutaj dochodzi do naruszeń. Pod tym kątem zdecydowanie lepiej, już tak historycznie na to patrząc, działa na pewno indeks WIG. No niemniej jednak Pozostawiam jak najbardziej ten przedział cenowy na wykresie. Wydaje się, że uzyskalibyśmy sygnał słabości, to wiarygodny, gdyby jednak doszło do przełamania tak skonstruowanego w ten sposób wsparcia. No ale póki co popyt kreuje wydarzenia, jesteśmy silniejsi względem chociażby rynku niemieckiego czy rynku francuskiego, więc wyzwaniem tym średnioterminowym, jeśli chodzi o WIG20, z kolei pozostaje strefa 2615-2627, więc przypominam o tym przedziale cenowym, gdzie kilka tygodni temu doszło do wzrostu presji podażowej. Zobaczmy rynek niemiecki, no bo tutaj strefa na pewno ta 17 866, 17 900. W tym rejonie popyt nie tak dawno się uaktywnił, no ale też możemy tutaj wymienić cały wachlarz wzmocnień takich wywodzących się z klasycznego podejścia. Ta linia zielona, median line, median line w kolorze czerwonym. No i to jest pierwsze wsparcie FIBO, wytyczone na bazie 14,6. I tutaj także moglibyśmy sobie gdzieś, to lepiej byłoby widoczne na wykresie w skali dziennej, ale ta linia szyi potencjalnej formacji głowy z ramionami gdzieś w tym rejonie, troszeczkę wyżej, ponad tą strefą, ale gdzieś tutaj przebiega. Więc to jest newralgiczny, przynajmniej powiedzmy w ujęciu krótkoterminowym, rejon cenowy, bo po wybiciu takiego wsparcia pogorszyłby się taki właśnie lokalny obraz techniczny. Może to nie byłby sygnał odwrotu całego długo- czy średnioterminowego trendu wzrostowego, ale jednak zapowiedź rozwinięcia się ruchu spadkowego. Więc na to zwracam uwagę, na ten przedział cenowy. Natomiast tydzień temu, pamiętam, wspominałem o zniesieniu 61,8, czyli 18,540, fajne wzmocnienie w postaci ML. No i to jest ten warunek konieczny tutaj do spełnienia, by można było mówić o sygnale negacji całego ruchu, by tak skonstruowany prosty opór został zanegowany. A jeszcze daleka droga do tego, no bo dzisiaj rynek słabszy, dużo słabszy względem chociażby właśnie WIG-u 20 czy WIG-u. No ale to jeszcze też tutaj nam sporo brakuje do sygnału negatywnego w postaci wybicia tego najbliższego wsparcia technicznego. Zwracam na ten klaster uwagę. Nasdaq teraz dla odmiany, bo tu się dzieją ciekawe rzeczy. Wczoraj słaba sesja, głównie z racji NVIDII, gdzie zmienność jest w tej chwili naprawdę kosmiczna i to nam generuje jakieś tutaj przynajmniej wstępne zagrożenie, bo patrząc już tylko na indeks Nasdaq 17 880, 17 939, to jest ten opór, który no, zadziałał tu bardzo precyzyjnie i jest dla nas istotnym punktem odniesienia, bo bazą też dla tej strefy jest ważne zniesienie zewnętrzne 127,2. Górna linia kanału, zresztą charakterystykę tej strefy przedstawiałem Państwu w ostatnich komentarzach. To, co wiemy w tej chwili, to to, że podaż rzeczywiście tutaj zaczyna kreować wydarzenia i nowym elementem są tutaj te okolice 17 295.
Pokazuje tylko jedno zniesienie, 23,6, ale w tym rejonie też posiłkując się wykresem w skali dziennej czy intradayowej możemy sobie odnaleźć, mówiąc w cudzysłowie, inne projekcje i zniesienia. Więc utrata tego wsparcia byłaby dla mnie zapowiedzią testu tej bazowej, znanej nam już doskonale zapory popytowej 16 904, 17 tysięcy, bo tu z kolei mamy do czynienia z techniką grupowania zniesień, a jeszcze do niedawna ten rejon funkcjonował jako ważna zapora podażowa. I teraz ma prawo pełnić rolę wsparcia. W moim odczuciu bardzo ciekawy przedział cenowy i tutaj już ewidentnie kupujący powinni być aktywni. Brak takiej aktywności, wybicie tego węzła to już dużo silniejszy, nawet w kategoriach średnioterminowych sygnał słabości. No i S&P. Tu na razie punktem odniesienia pozostaje wybicie 5409, 5429. Już mówiłem o tym tydzień temu. No pierwszy taki wstępny sygnał słabości pojawiłby się w momencie, gdyby indeks powrócił poniżej tej strefy. Ona rzeczywiście teraz zaczyna pełnić rolę takiego lokalnego wsparcia. Natomiast nowym elementem na wykresie jest troszeczkę inaczej skonstruowane wsparcie 5270, 5300. Strefa wyznaczona na bazie 14,6 tej ostatniej podfali wzrostowej, ale dochodzi też 38,2, zmiana biegunów, ta dolna linia kanału. Bardzo wiarygodny obraz w moim odczuciu, więc naruszenie ważnego oporu, brak reakcji popytu w tak ciekawym, potencjalnie istotnym rejonie, no to wachlarz raczej negatywnych wskazań, ale to tylko na razie jako scenariusz alternatywny, bo póki co jesteśmy ponad węzłem 5409, 5429, a kluczowa zapora popytowa na S&P w tym ujęciu średnioterminowym to 5270, 5300. Tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam Państwa tradycyjnie w przyszły wtorek.